Witam wszystkie kryptoświry, z tej strony Konrad z grupy zdefiniowani.pl. Słuchajcie, to co się dzieje w ostatnim czasie, jeżeli chodzi o rynek krypto, a zwłaszcza DeFi, czyli mam tutaj na myśli te głównie zdecentralizowane projekty, ale też i scentralizowane projekty ROI-DAPP, projekty wysokiego ryzyka, to jest jakaś w ogóle masakra, pogrom, niewiniątek, jak to mówią. Tyle, ile w ostatnim czasie pojawiło się skamów, w tym sensie, że projekty przestały działać, to głowa mała. Tak naprawdę myślałem, że gdzieś tam po tym okresie wakacyjnym, gdzie było faktycznie dużo skamów, projekty nie działały długo, wychodziły i zaraz znikały. Tak <clears throat> po tych wakacjach sądziłem, że będzie to wyglądać o wiele lepiej. Natomiast okazuje się, że tak naprawdę wrzesień jest najgorszym miesiącem od 3, może nawet i 4 miesięcy, jeżeli chodzi o statystyki no, wywalonych projektów. Tak, tych wywalonych projektów typu właśnie chociażby, czy Boże, mamy tu pewnie, spójrzmy sobie na moment, no Quant, o, słuchajcie, akurat to są dwa projekty, w których jestem i które uważam, że będą działać bardzo długo. UQuant i TXN Bot. Mamy tutaj do czynienia z botami MEV, botami, czyli te boty arbitrażowe, sandwich i tak dalej. Ja o tym mówiłem, obejrzyjcie sobie film. Natomiast wszystkie inne tematy, słuchajcie, padają jak muchy. Price, Gap Delta, Empower Life, akurat to jest Network MLM. Ostatnio Invisible AI, Capitalium też padło, Prostox. O, słuchajcie, dzieje się strasznie, naprawdę dzieje się strasznie, bo jeszcze rok temu takie projekty potrafiły chodzić pół roku, nawet i dłużej, ale gdzieś tam te ramy czasowe dawały jakby, może nie to, że pewność, ale było duże prawdopodobieństwo, że zwyczajnie wchodząc będziemy w stanie zarobić. W tej chwili tak naprawdę nie jesteśmy w stanie nic przewidzieć, jedynie przewidzieć możemy to, że to pierdolnie. I pierdolnąć to może bardzo szybko, tak więc postanowiłem, że nie wchodzę w tej chwili w żadne tematy, jeżeli chodzi o tematy wysokiego ryzyka, bo jest to tak naprawdę wypieprzenie kasy. Tylko i wyłącznie wypieprzenie kasy, bo każdy z nich pada jak mucha. Pozostało mi kilka projektów, w których jestem pasywnie, tak jak mówiłem, tutaj Quantum, TXN Bot, Summit Ventures, tak? Tutaj mamy chłopaków, którzy od 28, 29, no już teraz 30 tydzień działają, tak więc ponad 7 miesięcy oni robią około 3% dziennie, przepraszam, tygodniowo na Forexie. No i co ja zrobiłem w tej chwili? Słuchajcie, zmieniłem taktykę na mojej grupie Zdefiniowani, do której link znajdziecie bezpośrednio pod tym filmem. Znajdziecie Tak naprawdę moje propozycje pod tokeny, ale tokeny BSC, tak, czyli Binance Smart Chain, z racji tego, że są tam najmniejsze opłaty, ja w tej chwili analizuję bardzo dużo projektów, <clears throat> staram się nie wrzucać memecoiny, no chyba że są takie, które są w trendzie, natomiast staram się wyszukiwać projekty technologiczne. Oczywiście nie za każdym razem zarobimy, natomiast gdzieś tam w tych statystykach, jak sobie spojrzycie, większość tych tokenów daje możliwość zarobienia. Oczywiście pod warunkiem, że jesteście cierpliwi i pod warunkiem, że keszujecie się. Pokażę Wam tutaj przykład chociażby wczorajszego projektu Forever Box. Ja uczestniczyłem w tym projekcie przy presale. Zaraz po starcie te zielone kropki to są moje punkty kupna oraz sprzedaży i kupna, tak? No i zobaczcie, jak wygląda moja strategia. Ja w przypadku tego projektu, akurat tego, ale robię to w przypadku praktycznie wszystkich, działam na zasadzie takich kółek, tak? Czyli nie trzymam tego tokenu Bóg wie jak długo, cashuję profit i czekam na kolejne odbicie, spadek i pójście do góry, tak? Więc tutaj mieliśmy przykłady, że zaraz po presale kupiłem, potem sprzedałem, dokupiłem, bo widziałem, że jest ten trend taki mocno wzrostowy, zaczął spadać, dokupiłem dwukrotnie na dołku, no i w tej chwili tak naprawdę trzymam i już na ten moment tak naprawdę gdzieś tam fajny ten profit się generuje. Tak więc tak to wygląda u mnie, słuchajcie. Link do grupy Zdefiniowani znajdziecie pod tym filmem. Krótki film, słuchajcie, tylko i wyłącznie informujący o tym, jaka jest moja w tej chwili strategia w zakresie generowania przychodów. Mam nadzieję, że to się sprawdzi, słuchajcie. Czekajcie na każdego dnia te jakby sygnały daję. No i mam nadzieję, że zarobimy fajne pieniądze. Tyle z mojej strony, na tę chwilę będziemy aktualizować, zobaczymy, jak to wygląda dalej. Dzięki za uwagę, trzymajcie się na razie, cześć.